Siemanko widzowie, dzisiaj jestem na rybach. Trochę zapomniałem, żeby włączyć kamerę i miałem hol malutkiego karpia, i który mi się tutaj spiął. Zanętę używam taką, a z przynęt mam Osmo Kornik Mini Robak, Osmo Storm i jeszcze od Solbajca Fruit. No i będę czekał teraz na branie. Zmieniłem, widzowie, właśnie przynętę na tą żółtą. No i czekam na branie, bo od ostatniej nagrywki nic się nie działo, więc stwierdziłem, że zmienię przynętę. Później już nic się nie działo, więc nic więcej nie nagrałem.